Pierwsza fala aresztowań w sprawie nielegalnej organizacji ruszyła 5 sierpnia 1950 roku. Wczesnym rankiem funkcjonariusze UB wdzierają się na poddasze, gdzie mieszkał Bronisław Kozak.
Otwierać! Otwierać UB! Otwierać!
Brak jest informacji na temat aresztowania Kozaka. Jednak świadkowie tamtych wydarzeń pamiętają, jak było to i w ich przypadku. Swoje aresztowanie opisuje Jan Bałazy.
O 5 rano, tam na Konopnickiej, tam w tym mieszkaniu, tam gdzie ta warta dzisiaj jest, no to słyszałem, że na górze, a na górze mieszkała ta Laura Kotlińska, nie? Koleżanka z naszej klasy. No, takie na górze jakieś takie szuranie, szum taki, nie? 4:30, a tam taki ruch jest, nie? Co ten tak czas stają. A około 5 szukają do mnie i tego. Wchodzi ich 5 i dwóch milicjantów chyba i trzech upków. Po cywilnemu trzech i tych, no, w czapkach mundury jakieś takie milicyjne mieli. I przyszli, nie? No i tak, że rewizję i zrobić rewizję tutaj. No i począłem tam niuchać, nie? To zaglądać wszędzie do pieca, do tego nad piec, stukać, pukać po ścianach, jakieś kryjówki tu odsuwać, tam tego. Szukali, gdzie masz broń? Nie mam broni, nie, żadnej broni nie ma. My znajdziemy, no to szukajcie. No i tego. Bo ja tylko patrzyłem, żeby nie było tak, że on włoży tam, a potem wyciągnie, o jest, tak? No bo przecież robili też tak, że tego włożył, miał w ręce, włożył, a potem głośno, o mam, mam i wyciągnął i pokazał, o jest.
Poszukali po tych piecach, po rusztach, paleniska, gdzie tam w kuchni, nie w kuchni, wszędzie szukali w tych rurach. <laughs> Pod łóżka, no tam łóżka nie, tapczan to było z tego składane, no. Nie znaleźli nic. To tak do godziny gdzieś chyba, no półtorej godziny albo ileś tam ten. Słuchałem radia z Londynu niekiedy, nie? Bo wtedy już jakieś audycje w języku polskim z Londynu była, nie? Oni tam bili bum, bum, bum. I gdzieś tam zapisałem sobie na karteczce, że BBC, Radio Londyn, BBC i godzina, która tam jest, audycja tam, bo oni tam nadawali pół godziny czy ileś tam w ciągu szukali. No i te książki tego, właśnie tą notatkę właśnie, że słucha Londynu, to też ważne, zabrali jako dowód. No i tak wiesz. No. I potem, no, wychodzimy, mówię, na przesłuchanie. Nie? Bierzemy was na przesłuchanie. Was, bo oni mówili, nie powiedzieli tam, no, po nazwisku, że was bierzemy na przesłuchanie. No i tak czwórka, pięciu koło mnie, a ja w środku. I tak przez miasto szliśmy do UB.
Bronisław został osadzony w areszcie Szprotawskiego Urzędu Bezpieczeństwa. W pierwszych dniach śledztwa kłamał i tworzył mylne dla śledczych zeznania. 14 sierpnia jednak zeznania zaczynają zmieniać dotychczasowy wygląd. Sadystyczne metody, bicie oraz znęcanie się szybko łamią Bronisława, który zaczyna prosić o litość.
Na pierwszym piętrze oni tam robili przesłuchania. Znaczy tymi metodami, bili po gębie i tak dalej. No. No, przyznaj się, że tego tam już wiemy wszystko, tam mówi, kozak się już przyznał do wszystkiego. Nie, mów to było tak, ale chcę wiedzieć, żeby że tego. No i tego, i poczęli mówić, że kto to rozlepił, że ty rozlepiałeś i tam z kozakiem, on już się przyznał, już tego, tam robiliście jakieś, mieliście zamiar tam zabić tego jakiegoś kapitana ruskiego tam w parku po drugiej stronie rzeki, nie?
Nie, ja nie o tym nie wiem. Jak odmawiałem, nie przyznawałem się, no to poczęli mi <laughs> no, pokazywać, jak oni, jak mogą mnie zmusić, nie? No i potem kazali mi siedzieć na takim stole, takie taborety mieli, takie jakby zydle takie, nie? Na cztery nóżki, na te je odwrócili do góry nogami i usiąść na nóżce, wyciągnąć nogi i usiąść, nie? No, była metoda. Ja upadłem, ja mnie na tej nodze, ja no to ja na tej jednej nodze spadłem. No to jak upadłem i leżałem, no i nie podnosiłem się, no byłem no, w szoku byłem wtedy, bo ja to ja tam wiadro wody mieli, chruszczeli na mnie. Wstawaj, tego, poczęli kopać i tak dalej, no. I dalej bili. No i to tak bez końca było.
Prawdopodobnie około 19 sierpnia zapada decyzja o przewiezieniu dotychczasowych podejrzanych do Wojewódzkiego Urzędu Bezpieczeństwa Publicznego we Wrocławiu. W oskarżenie wchodzą już nie tylko młodzieńcze wybryki, ale morderstwo radzieckiego oficera. Podsumowując, Bronek Kozak oraz jego kompanii z pierwszej fali aresztowań trafiają do UB we Wrocławiu. Tu na miejscu śledczy Kozakowi oraz Czesławowi Suszce stawiają zarzut zabójstwa lejtnanta Armii Radzieckiej Żukowa.
To była wyraźna prowokacja, to było wyraźne znalezienie czegoś, tak, jakiegoś takiego haka, który umożliwiłby pozbycie się go, bo on po prostu robił się, jak ja bym była wtedy <clears throat> na miejscu UB, to bym powiedziała po prostu bezczelny.
Kim jednak był ten Żukow? Co mówią o tym dokumenty? Raport z 10 czerwca 1949 roku mówi o zwłokach aptekarza znalezionych nad brzegiem rzeki Bóbr. Śledczy znający faktyczną historię zabójstwa do raportu dopisał następujące stwierdzenie. Zabójstwo dokonano przez wrogi element, aby wzniecić nienawiść pomiędzy nami a żołnierzami Armii Czerwonej. Podpisano przez Ziółkowskiego.
Urząd Bezpieczeństwa urządził sobie nagonkę na młodych ludzi, na licealistów, w tym tą grupę Bronka Kozaka. Ale społeczeństwo tu było powszechnie wiadomo, że tego oficera zamordował oficer radziecki.
Kto jednak dokonał tego morderstwa? Oto fakty, jakie udało się ustalić po latach.
Lejtnant Żukow, aptekarz w garnizonowej aptece w Szprotawie. 9 czerwca 1949 roku udaje się nad brzeg rzeki Bóbr celem połowu ryb. Około godziny 22:30 zza krzaków skrada się do niego inny, nieznany z nazwiska oficer Armii Czerwonej. Rozpoczyna się bójka, podczas której dwaj Rosjanie wyciągają broń. Pada strzał, a garnizonowy aptekarz upada na ziemię, martwy.
Że zajmowałem się sprawą zabójstwa tego oficera radzieckiego. <clears throat> No i proszę pana, i dostałem taką informację z Charkowa. Otóż nieprawdą jest, że oficera radzieckiego nie zastrzelił żaden wasz gimnazjalista Bronisław Kozak, tylko że jeden i drugi z oficerów radzieckich mieli do siebie animozję jakieś. Jeden był posądzany przez drugiego o miłostki do tego żony i opalał nad Bobrem, a drugi podszedł z bronią, zaczęli się wykłócać, a później ten, który zginął, ten, który naszedł go, wyciągnął pistolet i władował mu tam kilka kul w pierś.
W ten oto sposób młody, zaledwie 22-letni kozak został wepchnięty w tryby stalinowskiego aparatu bezpieczeństwa. Bicie, tortury i znęcanie się psychiczne spowodowało, że Bronek kilkakrotnie przyznał się do zarzucanych mu czynów. Śledztwo było długie i męczące, ale przede wszystkim doprowadziło Bronisława do psychicznej choroby.
Wynieś go na przesłuchanie.
W aresztach UB życie było koszmarem. Długie przesłuchania, mordęga i tortury psychiczne, fizyczne. Niekończący się spektakl. Wedle moich rozmówców ludzie pracujący w UB byli maszynami.
To byli wyszkoleni ludzie tak naprawdę. To byli wyszkoleni ludzie, myślę, że świetnie przygotowani do swojej pracy. Poza tym to były już lata z doświadczeniem. To nie był 45, 46, kiedy tak naprawdę wtedy wszystko jeszcze było takie płynne. Już w latach 50., kiedy Bronek był aresztowany, początek lat 50., to już były sprecyzowane formy przesłuchań. Tak naprawdę osiągali swoje cele. Kiedy ten cel został zarysowany, to na pewno został osiągnięty poprzez właśnie działania. Funkcjonariusze to były maszyny w zasadzie. Ja nie wiem, czasami jak czytałam akta, wydawało się, że ci ludzie nie mają w ogóle jakby wnętrza, że to są jakieś postacie, tak jak teraz, nie wiem, robot, które wykonują swoje czynności, nie mają uczuć, emocji.
To byli ludzie bezwzględni, a jednocześnie prymitywni, byli brutalni.
Wejść! Kapitanie, przyjdźcie!
O bezduszności więziennych strażników oraz życiu w więzieniach UB opowiada Jan Bałazy.
I myśmy słyszeli, że już tam ksiądz śpiewał w celi tam na, nie wiem, na drugim piętrze albo na pierwszym tam nad nami. Oni tam otwarli, krzyczeli coś tam do tego księdza, cicho, milcz tam tego i tam pasami go bili. I księdza, a ten śpiewał jakieś tam pieśni religijne, Boże, coś polskie czy coś takiego, no. Oni tam i chcieli go wyprowadzić, on nie chciał iść. To go złapali i ciągnęli go. Ja widziałem wtedy, jak ciągnęli go za nogi po tych schodach. No i za to do karca. No do karca to znaczy z tej strony, żeby to jest taki karzec, to taki ciemnica taka i tam beton na dole był, nie? I mokry. Wiesz, bo tam trzymali, kazali się rozebrać korytarzem na golasa, wiesz, idziemy. Wchodzili nas tam piątka do tego, bo pięciu nas było, to wtedy, że no, tam zamknęli podwójne drzwi, jedne metalowe na zewnątrz, drugie drewniane na zewnątrz, a wewnętrzne metalowe, nie? Także ktoś tam pukał, że walił, to tam już nie było bardzo słychać, drugie drzwi jeszcze były. No i tak postaliśmy parę godzin.
Wejść! Spocznij. To jest wasz pacjent do klepania.
Szeregowy Lata.
Fikcyjne śledztwo, okraszone torturami i nieludzkim traktowaniem, w efekcie czego była psychiczna choroba. Proces sądowy, podczas którego zapaść mógł tylko jeden wyrok.
Bronka Kozaka to wleczono po korytarzach sądowych.
Sami sędziowie, którzy w tym procesie i w każdym innym brali udział, oni mieli wytyczne, co powinni zrobić. I nie było ważne, kto co powiedział.
15 października 1951 roku Bronisław Kozak i Czesław Suszko zostają skazani na karę śmierci za zabójstwo radzieckiego oficera. Sąd Najwyższy podtrzymał wyrok. Prośba o ułaskawienie do Bieruta została rozpatrzona pozytywnie, tylko w przypadku Suszki. Bronek Kozak, z pochodzenia chłop, chcący tylko pozyskać wykształcenie, nie był świadomy, że jego poglądy to zagrożenie dla ludowego państwa. Dzięki swoim poczynaniom został skazany na najsurowszy wyrok. 10 stycznia 1952 roku to ostatni dzień w życiu Bronka Kozaka. Ostatni i zarazem najbardziej tragiczny. W imieniu Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Dziś, po wielu latach od tych tragicznych wydarzeń, spoglądamy wstecz, widząc obolałe dusze pokrzywdzonych. W polskim narodzie jest wiele takich kozaków, których życie przerwał dramat politycznych wydarzeń. Setki, a nawet tysiące pokrzywdzonych rodzin, które straciły swoje matki, ojców, synów i dziadków. Bronek Kozak jest dla mieszkańców Szprotawy symbolem stalinowskiego systemu, ale także przestrogą przed historią, która lubi zataczać pełne koło. Franciszek Sitko. On i jego rodzina byli prześladowani przez Urząd Bezpieczeństwa za prowadzenie prywatnej działalności. W latach 60. skończył studia, a 20 lat później został dyrektorem zakładów garbarskich w Lesznie Górnym. Obecnie burmistrz Szprotawy trzeciej kadencji. Halina Jaroszewicz, koleżanka Bronka Kozaka, skończyła liceum w 1951 roku i wyjechała ze Szprotawy. Powróciła ponownie w latach 70. Obecnie emerytka.
Edward Haraźny, społecznik, działacz kulturalny. Zajmował się sprawą Kozaka po 1989 roku. Był jednym z prowoderów sprawy rehabilitacyjnej Kozaka, pomysłodawcą uczczenia imieniem Bronisława Kozaka jednej z ulic w Szprotawie. Laureat nagrody Szprotawianin Roku. Obecnie na emeryturze. Nadal działacz społeczny. Jan Bałazy, skazany w procesie gimnazjalistów na 12 lat więzienia. Wyszedł w 1956 roku podczas amnestii. Skończył liceum wieczorowe i w 1963 roku zrehabilitował się od zarzucanych mu czynów. W latach 70. i 80. był głównym księgowym w Szprotawskim Komunalnym Przedsiębiorstwie Remontowo-Budowlanym. Obecnie schorowany emeryt. Marzena Walczyk, autorka książki o Bronisławie Kozaku. W 2001 roku podjęła się napisania pracy magisterskiej o zbrodni na Bronku. W czasie 4 lat przemierzyła pół Polski i przejrzała stosy materiałów, czego efektem było wydanie publikacji książkowej skupiającej życie i śmierć tytułowego bohatera. Obecnie mieszka wraz z rodziną we Wrocławiu, gdzie pracuje w szkole. Krzysztof Wachowiak, pomysłodawca i realizator filmowego projektu upamiętniającego postać Bronka Kozaka. Działacz Muzeum Ziemi Szprotawskiej, społecznik, autor artykułów popularno-naukowych oraz redaktor gazety Bory Dolnośląskiej. Wszystkim biorącym udział w tym przedsięwzięciu serdecznie dziękuję.